Jogurt Monte. A tak w skrócie serduszka podłoga sto. Albo po prostu na mnie mówcie Monte. Czekajcie, włączę ten wiatrak, bo hałasuje. Sorry za szuranie w tle, ale ja mam muszę coś dokończyć na plastykę, bo mam jutro. Mamy narysować wspomnienie z wakacji, dobra? Mm, dziwne, ale okej, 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 okej. Okej, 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 okej. Okej. Grrr. Hejka Kalina Malina. Siema Krystyna. Pozdrawiam Kalinę Malinę. Dasz mi moda, ale to tak nie tak łatwo. Robię pracę domową, no ja też właśnie. Ale nie tak łatwo. Znaczy, no ja nie daję jakby moderatora, po jak się na przykład jest jeden dzień na całym live'ie, no to ja tak nie daję od razu moderatora. Ja daję jak się będzie zmie dobre kilka miesięcy. Jestem, ale od razu mówię, że moderatora tak łatwo się nie dostaje. Kurde, bo ja próbuję to teraz jakoś tak... Dałaś mi bana? Nie. Czemu ci dałam bana niby? Nie dawałam ci bana.
Zresztą mówię, że nie tak łatwo się dostaje tego moderatora. Bo ja i tak, i tak już mam bardzo dużo. Był lag. No to to nie wiem. Te wspomnienie z wakacji to chyba jakieś upośledzone jest. Przecież to tak brzydko wyszło. Czekajcie. Ja wam teraz pokażę mój rysunek. <laughs> Proszę się nie śmiać, ale zrobiłam siebie. Taką jakby. Tylko że jestem w tym, w tym yy, obrazku za mała. Tili, tili, bum. Jak oceniacie? A tu jest mój pies. Wiem, wygląda jak kot. Wygląda jak kot. Wygląda jak kot, ale to owczarek, zrozummy się. Owczarek. Nawet nie ma tutaj do końca głowy, ale to nie szkodzi. To, to nic nie szkodzi, że nie ma do końca główki. To, to, to nic nie szkodzi, co nie? Jeszcze ma ogon jak upośledzony. Siema, Wektor! A to, to, to nic nie szkodzi, że wygląda jak upośledzony. To nic nie szkodzi. Wow, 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 wow. Nie wiem, ja nie rozumiem. Ale proszę być na siebie miły. <laughs> Ale proszę być na siebie miłym. Ale w sumie no realnie spam. Przecież ja na plastyce w trzeciej, no, w tamtej klasie co byłam. Znaczy w trzeciej to już dawno w sumie było, bardzo dawno. A e, na przykład ja miałam w ten. Ja miałam w tamtej, w tamtej, w tamtej klasie. Nie spam, Krystyna! Zaraz na głowę dostanę. Proszę nie spamić, błagam. Ja przecież dopiero zadanie domowe robię. Znaczy na plastykę.
A ty w jakiej klasie? Znaczy ja nie powiem, ale wyżej niż trzecia. I wyżej niż... No. Wyżej niż trzecia i tak dalej. Wy nie mówcie tutaj e, swoich, e, swojego wieku. Niżej niż trzecia? Nie, ja już skończyłam szkołę. Szkołę, wiecie, średnią tam. I skończyłam. Dawno w sumie. Znaczy, ja wiem, ile Mateusz ma lat. Ja piszę w zeszycie do polskiego. Ja mam szesnaście, się nie wstyd... Nie, na pewno nie ma szesnaście. Więc moim zdaniem trochę mniej. Tak mi się wydaje, ale jak ma serio szesnaście, no to dużo. Dziewięć, aha. No. To w sumie good. Good, good. Mam dziwne pytanie, jakie? Mój brat i tak jest straszny. <laughs> A jakie masz pytanie, że takie dziwne jest? Chcesz się poznać w real, jak coś to mi wstyd, wstyd pisać to X D, ale nie pytaj. W real? Z, zależy od jakiego województwa jesteś, wiesz? Zależy z jakiegoś województwa jesteś. Jak jesteś chłopakiem, jesteś młodszy ode mnie. I o dużo.
Ja na, nie, mu, nie mogę powiedzieć na live, bo mi zbanują. Ale województwo to nie jest. Co? Znaczy... Um, co starsza? Mm. Jestem starsza trochę. Jestem starsza. To jak ty masz dziewięć, no to jestem starsza. O dużo. Znaczy nie, że tak jakoś wiele, że o pięć, sześć lat, tylko tak pięć? Nie. Ja nie jestem taka stara, jejku. Siedem? Nie, ja nie mam siedmiu lat. Was chyba pogrzało. Wy widzicie, jak ja wyglądam na swoich filmikach? No właśnie. Wejdźcie sobie na y, filmiki z Realu i powiedzcie, ile, ma, ile ja mam cztery ten siedem, siedem rocznik. Yy, nie powiem. Znaczy siedem, pięć, nie. dwa tysiące siódmy. Czekaj. Obliczenie matematyczne. O którym to jest? Czekaj. dziesięć, jedenaście. Nie. Czekaj. Ile to jest? Czekaj, bo jestem głupia. <laughs> Trzy. To mam teraz osiemnaście lat. Nie. Ja pierdolę. O, dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem lat. Nie, ja tyle nie mam. osiemnaście. Nie. Domyślcie się sami. Domy... Do... Weźcie się domyślcie. Osiem. Czy ja wam serio wyglądam na osiem lat? Nie, wy jesteście niepoważni. Jesteście niepoważni, serio. A dwa tysiące ósmy? Nie. Młodsza jestem. Trochę. To ociupinkę.
Ale nie zgadujcie, nie zgadujcie. Ja wam mówię, nie zgadujcie. Nie zgadujcie, ja wam nie powiem. Domyślcie się sami. Uważajcie, ile ja mam lat. Po tym jak mi nie zobaczyliście, no to sobie weźcie, uznajcie sobie, ile ja mam lat. Ja nie wiem, jaki mam rocznik X D. Możesz mieć... Masz dziesięć chyba lat od tego, co mi mówiłaś. No to urodziłaś się w dwa tysiące piętnastym. Tak, no dwa tysiące piętnastym. Możecie też zobaczyć po moim piśmie, dobra? Ale ja mam brzydkie pismo. Ja mam bardzo brzydkie pismo. Ja mam bardzo brzydkie pismo. Bo ja byle co piszę ogólnie. Ja strasznie gryznole. Mniej. Takie jak ja pismo. Fajnie. Ale właśnie moje live'y są tak od dziewięciu plus. Od dziewięciu lat. Znaczy są wyjątki, jak na przykład ja też piszę czasami na tych, na shortsach wstawiam tak kilka sekundowy, minutowy, że, że dzisiaj jest live, fa, fa, live family friendly, albo dzisiaj jest live nie family friendly i proszę, żeby na przykład młodsi nie przychodzili, bo będą się rzeczy działy. Właśnie to, to jak mam moją ulubioną moderatorkę Liwkę, co nie? No to ona jest bardzo fajna, albo ta dżęziara. Ja dziewięć, no i Sigma. Ale też jak mam tą. Dobra, widzowie, będzie na tym live'ie siedem osób. siedem osób śpiewam. Yy, to ja śpiewam dżęziarę.
Ja Podlaskie blisko? Nie, bym musiała sprawdzić, ale to bym musiała zakończyć live'a. Nie, mogę zobaczyć na tablecie przecież. A tableta ma rozładowanego, musi chwilę poczekać. Podlaskie blisko. Nie wiem. Ale to jest... Czekajcie. Ja zobaczę sobie, bo jestem w sumie sama ciekawa. Jeszcze muszę plan lekcji uszykować, książki. <gasps> Ja jutro jestem w siedem godzin w szkole. Mam od ósmej do czternastej ileś. A ja... Kujawsko-Pomorskie. To ty masz ode mnie daleko. Chyba. Czekajcie, teraz sprawdzam. Sprawdzam, bo ja... Zazdroję od dziewiątej do piętnastej, czyli osiem. Ej, ale to jest niemożliwe, żebyście w trzeciej klasie mieli tą. To jest niemożliwe, żebyście mieli w, gdzie, w ten... Macie dziewięć lat i osiem lekcji. To jest niemożliwe. Ile jest od... Ja w drugiej średniej. Aha. Czekaj. <gasps> Wektor. Wektor. My mamy od siebie trzy minuty. My mamy od siebie trzy minuty. Siem, siema Ksawi. Siema, siema. Siemka. A du- dawno cię nie było na live'ie. Hejka, hejka. Ty jakie? Znaczy ja nie mogę powiedzieć. Ale będą mnie szukać. Ja już miałam taką raz sytuację. Idę sobie na miasto, idę sobie do galerii, wszystko. A nagle mi podchodzi jakiś, nie wiem, siedmiolatka. Jakaś moja fanka, co nie? I mówi, Nikola, to ty? Ja mówię, ja, ja tak się na nią patrzę. Ona mówi, Nikola, najlepszy jogurt Monte. Ja mówię tak. A ona, <gasps> O my g!
Ja jadłam wte, ja jadłam wte, ja jadłam wtedy kepsa i odmówiłam zdjęcia ogólnie. Bo ja wtedy byłam tutaj uwalona, w ogóle byłam cała uwalona od sosu. To dziecko, oh my gosh! Oh my gosh! Ej, ale my mamy od siebie, od siebie wektor dwie, dwie, trzy minuty. A czekaj, a zobaczę ro, o, rowerem, bo ja mogę rowerem przejechać. Kurde. Rogoźn. Ej, masz snapanie, nie mam. Bo ja nie używam w ogóle. A masz D C? Mm. Ej, dobra. Wektor. Możemy się spotkać, bo ja mam pierwszo piętnaście minut, a rowerem mam cztery minuty. A autem trzy, ale mi się tam nie chce jechać autem, bo ja nie wyobrażam sobie tego, żeby moi rodzice mi e, podjechali. Szczególnie e, moi rodzice mnie tam zawieźli i żebym miała jakiś wstyd. Zrobiliby mi wstyd, że taki dzień dobry, dzień dobry i wszystko by się śmiali. A moja mama jest strasznie młoda. Przecież ona, przecież ona sobie dzisiaj kupiła takie, wiecie, młodzieżowe spodnie. Takie luźne, dresowe, wiecie, o co chodzi. Ja mówię, mama, jak ty... Ja mówię, mama, ty będziesz wyglądała jak piętnastolatka. Ona, no właśnie o to chodzi. Zaobserwujesz mnie na ty nazwę Kociarek X D lub twoja hejterka. A ja już cię chyba subskrybuję. Ale gdzie ja mam cię dodać? Czekaj. A tu jeszcze było Kujawsko-Pomorskie. Czekajcie, teraz Kujawsko-Pomorskie. Czekajcie.
Ja Kujawsko-Pomorskie, tak. Dobra, no to zobaczmy teraz Kujawsko-Pomorskie. Nie, nie da rady się spotkać. Nie da rady. Mamy od siebie godzinę i pięć minut. A rowerem trzy godziny i trzydzieści osiem minut. Ja dzisiaj nie dodaję, bo ja po prostu mam dzisiaj zły dzień. Znaczy dobry dzień. Znaczy, no dobry, bo poszłam sobie dzisiaj na zakupy. Kupałam, kupiłam sobie bardzo ładne ciuchy. Może jak w jakiś nagram shortsa, ale to wątpię. Bo one są takie strasznie krzyc- krzyczące. Wiecie. Czy one są fajne, ale tak... Cześć! Hej Mateusz Games. Co tam? Dawno cię nie było. Mateusz Games. Widzisz, każdy cię to zna praktycznie. No, to jest jego oryginalne konto. Mateusz Games. Mateusz Games. Mało dzisiaj osób jest na live. Malutko. Dobra widzowie, zostawiamy lajki, bo dzisiaj może pięć lajków nam się uda. Ale wątpię. Mateusz! A Mateuszu robimy razem live'a? Ale w sumie nie. Ja nie mogę. Znaczy mogę. Znaczy nie wiem, dupa.
<laughs> Masz daleko do Augustowa? Nie wiem. A nie chce mi się sprawdzać. Ale mogę zobaczyć. Dla was specjalnie to dla was robię. To jest to spe- dla was to specjalnie robię, a wy nie subskrybujecie nadal mojego kanału. Bo ja wiem, kto, ja widzę tutaj, kto subskrybuje mnie. A masz daleko do notacji? Nie wiem, sprawdzam. Czekajcie. Wektor mam, o nie, siedem godzin, sześć godzin. No w sumie mi to też nie przeszkadza, ale to w sumie no tak przy... No. N, O, T, C, Notacja. Do... Jest około dwudziestu pięciu minut. A no to półkę masz daleko? Nie wiem. Tak średniawo, tak pomiędzy godzinę, kilku minut. No mi się, mi się rozładował tablet i muszę czekać, aż mi się podłączy.
I dobra, ja widzowie chyba będę za chwilę kończyła live'a, yy, bo ja jeszcze muszę sobie zrobić, uszykować plan lekcji, bo jeszcze muszę ten, tam yy, pani powiedziała, że ja mam tam przynieść chyba, przecież ja będę nosiła dzisiaj, dzisiaj przecież, znaczy jutro, ja przez te książki będę dźwigała dwadzieścia kilo. To mi we w tą przez, będę musiała wchodzić po schodach, a ta szkoła ma pięć pięter, jeszcze to takich wysokich i wszystko, i dupa. Dobra, więc ja już będę, nie, ale ja już muszę, bo ja muszę się spakować i wszystko zrobić. Jutro się odpalę oczywiście, to znaczy postaram się. Zależy ile osób będzie. I chyba już kończę, co nie? Dziękuję wam yy, jutro. Dobra, to zrobię jutro live'a. Yy, dziękuję, że byliście na tym live'ie. O, stara kanapka w moim plecaku, oh my gosh. Dobra, nieważne. Yy, <laughs> więc, dobra, więc ja już się z wami żegnam. Pa, pa!